Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus mówił do tłumów: Gdy ujrzycie chmurę podnoszącą się na zachodzie, zaraz mówicie, deszcz idzie. I tak się dzieje. A gdy wiatr wieje z południa, powiadacie, będzie upał. I bywa. Obłudnicy, umiecie rozpoznawać wygląd ziemi i nieba, a jakże chwili obecnej nie rozpoznajecie? I dlaczego sami z siebie nie rozróżniacie tego, co jest słuszne? Gdy idziesz do sprawującego władzę ze swym przeciwnikiem, staraj się w drodze dojść z nim do zgody, by cię nie zaciągnął do sędziego, a sędzia przekazałby cię dozorcy. Dozorca zaś wtrąciłby cię do więzienia. Powiadam ci, nie wyjdziesz stamtąd, aż zwrócisz ostatni pieniążek. Kochani, dzisiaj Ewangelia zmusza nas do zadania sobie pytania. Jak ty rozpoznajesz działanie Pana Boga w swoim życiu, działanie Pana Jezusa? Czy w ogóle udaje ci się rozpoznawać działanie Jezusa? Czy też może masz tak bardzo zamknięte serce, zamknięte oczy i nie dostrzegasz działania? Być może potrzebujesz właśnie otworzyć oczy, otworzyć swoje serce, żeby zobaczyć, jakie znaki daje Tobie Jezus. Pochyl się dzisiaj nad tym słowem i odpowiedz sobie na te pytanie. Życzę Ci wspaniałego dnia z Panem Bogiem.